I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in.
Szkoły średnie rozpoczynają bitwę o nowych uczniów. Biorą udział w targach i organizują drzwi otwarte. Niektóre, aby skuteczniej zachęcić przyszłych absolwentów gimnazjum, nagrywają własne teledyski. Na taki krok zdecydowało się czwarte liceum ogólnokształcące z naszego miasta.
Wraz z samorządem uczniowskim stwierdziliśmy, że warto byłoby zaprezentować to, co dzieje się w naszej szkole, czyli walory, tą niesamowitą atmosferę, która towarzyszy codziennym dniom nauki, i stwierdziliśmy, że dobrze byłoby przedstawić to w formie filmu.
Nie było zbyt dużo czasu od powstania samego pomysłu do realizacji. Mieliśmy właściwie dobry tydzień. W związku z tym, jak tylko pojawił się pomysł w szkole, to przyjmowaliśmy wszystkich uczniów, którzy chętnie wzięliby udział w tym teledysku. I w pewnym momencie muszę powiedzieć, że było tak, że było właściwie więcej chętnych niż potrzebowaliśmy, ale oczywiście się śmieję, bardzo fajnie.
Pomysłów na scenariusz do teledysku było mnóstwo.
Na początku powstawały różne scenariusze. Chcieliśmy na początku też stworzyć film bardziej związany z życiem szkoły, bardziej czytelny, ale mniej czytelny dla osób z zewnątrz, tak? Czyli na początku mieliby wchodzić czy, czy brać udział w tym filmie nauczyciele bardziej niż uczniowie. Potem stwierdziliśmy, że lepiej, gdyby to była taka krótsza forma przekazu i taki kluczowy tak jakby pomysł podał nam pan Frankowski, czyli pan, który zajmował się tutaj realizacją techniczną stroną całego teledysku.
Dla wielu bohaterów filmu był to pierwszy występ przed kamerą. Teraz pozostają wspomnienia i wspaniałe doświadczenie.
Praca na planie podczas teledysku wyglądała no, bardzo fajnie było. Czuliśmy się bardzo wyluzowani, nie było takiego spięcia. Wszyscy próbowali dać z siebie wszystko, wiadomo, żeby to nam bardzo dobrze wyszło. No, każdy miał, wiadomo, jakiś może stres, bo to kamera pierwszy raz, no wiadomo, no, nie każdy występował przedtem, tak? Ja też występowałam pierwszy raz przed kamerą, więc... Ale bardzo mi się to spodobało i mogłabym to robić naprawdę często, bo no jakoś tak, wiadomo, jeżeli e, ta, też kamerzysta, tak, po, potrafi do nas podejść i ma jakieś podejście, którym no, zachęca nas do tego, do tej pracy, no to naprawdę jest okej, to nie ma stresu w ogóle, no naprawdę jest w porządku. Tak samo y, sceny były kręcone, wiadomo, kilka razy, bo nie zawsze nam wychodziło, ale każdy miał taki swój czas i każdy po- wiedział, że musi po prostu pokazać się z najlepszej strony.
Właśnie, jak wy, uczniowie, zareagowaliście na pomysł nakręcenia teledysku promującego szkołę?
No my zareagowaliśmy bardzo pozytywnie, z tego powodu chociażby, że już od dawna były plany na zrobienie czegoś takiego. Na początku był pomysł, żeby zorganizować Lipdaba, jednak później przerodziło się to właśnie w teledysk, teledysk czwartego L O, w który równie chętnie włączyli się uczniowie.
I włączyliśmy się w to tak chętnie, żeby młodsi nasi koledzy, gimnazjaliści, zobaczyli, że właśnie u nas w szkole w czwartym można się świetnie bawić.
W zamierzeniu teledysk miał przykuć uwagę gimnazjalistów. Jednak jak się okazuje, swoje spore zainteresowanie filmem wyrazili również uczniowie innych szkół średnich z Grudziądza i najbliższych okolic. Świadczy o tym niemal piętnaście tysięcy wyświetleń klipu w internecie.
Z własnych doświadczeń wiem, że zareagowali bardzo pozytywnie, bardzo im się to podobało, byli bardzo zdziwieni, był to nowy pomysł, e, dzwonili, telefonowali, pisali es em esy, jak to wszystko wyglądało, skąd pomysł w ogóle był tego wszystkiego, jak długo to trwało. E, myślę, że widać to nawet po komentarzach, e, jakie są, e, przypuśćmy, na e, YouTube. E, bardzo są pozytywne, nie ma jakichś sprzeczek, nie ma zazdrości i to jest bardzo fajne. Myślę, że wypadło to bardzo fajnie i, i my jesteśmy zadowoleni, tak samo ludzie spoza.
Praca na planie to również częste powtarzanie scen. Najtrudniej było podczas kręcenia zdjęć na szkolnym basenie.
Najtrudniejszą sceną była scena pod wodą, ponieważ koledzy opowiadali mi, że trwała ona trzy godziny i była bardzo trudna, bo chłopacy wynurzali się spod wody i musieli być zabezpieczeni obciążnikami i też śmiali się często przy tej scenie, ponieważ ona była bardzo trudna. Pod wodą ciężko im było y, cały czas z otwartymi oczami i śpiewać.
Do rozstrzygnięcia pozostaje jeszcze jeden element teledysku, czyli scena w pokoju nauczycielskim.
Nauczyciele zare- zareagowali na pomysł nakręcenia teledysku bardzo pozytywnie. Od samego początku wydaje mi się, że każdemu on y, się spodobał. Y, Jako potwierdzenie na to jest sam fakt, że wszyscy chętnie wystąpili w scence w pokoju nauczycielskim. I y, wydaje mi się, że dla każdego była to fajna zabawa, przygoda, doświadczenie.
Pełna wersja teledysku dostępna jest na stronie naszej telewizji.